Dziś nieobecny tu Donald Tusk służy wprost państwu niemieckiemu, dlatego niech nie wstydzi się swojej flagi, tak jak Rafał Trzaskowski.
Ja doskonale rozumiem lęki wszystkich was, wszystkich ludzi, którzy oglądają różne obrazki, ale pamiętajcie, część z nich jest zmanipulowana, część z nich tworzą osoby, które tłuką się w klatkach po, po mordzie po prostu w ramach Federacji M M A i nic nie wiedzą na temat migracji.
To chyba pierwszy raz w historii, kiedy polski poseł przyniósł na salę obrad Sejmu polskiego niemiecką flagę. Posłowie Korony zajmują się ukraińską.
No, no nie, przecież nie ten, nie ten, który ma zarzuty, tu będzie mówił, tak?
Panie pośle.
No jesteście murem za mundurem, ale niemieckim mundurem.
No tak.
Panowie, bardzo proszę, żebyście obaj opuścili mównicę.
No i ruszyło. Wreszcie coś się dzieje w polskim Sejmie. Ostatnio dość nudno było na tej całej patogali. Na szczęście Matecki zdołał dostarczyć trochę kontentu. Jedni krzyczą, że Niemcy to przyjaciele, drudzy, że znowu chcą wejść bez zaproszenia, a trzeci próbują tylko wcisnąć się w kadr i powiedzieć coś do mikrofonu, żeby o sobie przypomnieć. Politycy jak zwykle się kłócą i wzajemnie oskarżają. A Niemcy? No cóż, jak zwykle z troską patrzą na Polskę i pukają do naszych drzwi. Zostańcie, bo jak zawsze omawiając polską politykę będzie zabawnie. Zanim zanurzymy się w ten sejmowy kabaret, pamiętajcie, że jesteście na kanale A To Ciekawe, więc koniecznie zostawcie lajka i suba oraz walnijcie dzwonek. Jeśli tego nie zrobicie, to Niemcy wam wejdą do domu jak w trzydziestym dziewiątym, tylko tym razem z patrolami granicznymi i piwem bezalkoholowym. Posiedzenie Sejmu dotyczyło głównie kryzysu związanego z granicą polsko-niemiecką. Całkiem zabawne, że linia, której nie pilnujemy od lat, nagle stała się tematem numer jeden. Krótko po rozpoczęciu obrad głos zabrał poseł Dariusz Matecki z PiS. Odniósł się do obecnych wydarzeń, przepychanek na granicy i jej kontroli, dziękując patrolom obywatelskim, przy okazji oskarżając Tuska o służenie państwu niemieckiemu.
Dopiero co mówiliście, kłamaliście, że nie ma żadnego problemu na polsko-niemieckiej granicy, że Niemcy nam nie przerzucają migrantów, po czym pokazałem wam nagranie z Somalijczykami w nocy ze Szczecina. Moi krajanie pokazali wam dziesiątki nagrań, jak Niemcy przerzucają migrantów do Polski, wykorzystując Straż Graniczną jako taksówki dla nielegalnych migrantów, niezidentyfikowanych w żaden sposób, czy to nie są na przykład kolejni mordercy przerzucani do Polski. Komu służycie? Dlaczego zamiast dziękować patrolom obywatelskim atakujecie tych ludzi, oskarżacie tych ludzi, obrażacie tych ludzi, zakazujecie im używania dronów czy nawet dokumentowania tego, co robią Niemcy na granicy? Komu służycie? Ja wiem komu. Dziś nieobecny tu Donald Tusk służy wprost państwu niemieckiemu, dlatego niech nie wstydzi się swojej flagi, tak jak Rafał Trzaskowski.
Rządowa narracja w sprawie problemu na zachodniej granicy nie trzyma się zwyczajnie kupy.
Najpierw przez miesiące kompletnie ignorowali problem, udając, że wcale nie dochodzi do żadnego przerzucania imigrantów na naszą stronę. Potem, kiedy ludzie zaczęli się organizować i udokumentowywać przypadki, kiedy niemiecka policja w niewiadomym celu wjeżdżała na teren naszego kraju, nagle sam Tusk zauważył problem i zaczął coś gadać o wprowadzeniu kontroli na granicy z Niemcami. To jak to w końcu jest, panie premierze? Problem jest czy go nie ma, bo sama się w tym wszystkim gubię? Oskarżacie i szczujecie na ludzi w ruchu obrony granic, nazywając ich bojówkarzami, którzy walczą z nieistniejącym problemem, a jednocześnie zapowiadacie zwiększenie walki z napływem imigrantów z Niemiec. Ci ludzie już sami gubią się w swoich kłamstwach. Ciekawiej się zaczęło robić, kiedy Matecki wszedł w konflikt z Napieralskim na mównicy sejmowej.
Murem za mundurem, a co dzisiaj robicie? Niszczycie polski mundur, polskich żołnierzy, polskich policjantów, polskich strażników granicznych.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Panie pośle.
Przeszkadzacie im w ich obowiązkach.
Panie pośle, dziękuję bardzo.
Nie, panie marszałku, to jest bardzo...
Ja wiem, że to jest ważne, ale przekroczył pan czas już o połowę.
Dokończę.
Bardzo proszę.
Tak, ale to jest bardzo ważne.
Bardzo proszę kończyć.
To tak naprawdę skuteczne. No, no nie, przecież nie ten, nie ten, który ma zarzuty, tu będzie mówił, tak?
Panie pośle.
Wy jesteście murem za mundurem, ale niemieckim mundurem.
No tak.
Panowie, bardzo proszę, żebyście obaj opuścili mównicę. Proszę opuścić mównicę. Nie, panie pośle. Pan poseł Napieralski też musi opuścić mównicę. Bardzo proszę. Panie pośle, bardzo proszę zakończyć wystąpienie.
Teraz chcecie stać za polskim mundurem? Panie Napieralski, czy już pan zapomniał o tym, jak Barbara Kurdej-Szatan, która szkalowała polskich funkcjonariuszy, występowała na kampusach Trzaskowskiego? Już pan zapomniał, jak rok temu aresztowano na granicy białoruskiej trzech żołnierzy za to, że oddali strzały ostrzegawcze podczas ataku grupy kilkudziesięciu nielegalnych imigrantów? Gdzie pan wtedy był? Stał pan za polskim mundurem, czy może siedział sobie bezpiecznie za biurkiem i ignorował problemy zwykłych ludzi, przeżerając nasze pieniądze? Ze snu postanowił się zerwać również nasz kochany minister obrony Narodowej Kosiniak-Kamysz, ten sam, co przespał rakietę rozbijającą się na terenie Polski.
Wam się coś dzisiaj pomieszało. Posłowie PiSu przynoszą niemiecką flagę. To chyba pierwszy raz w historii, kiedy polski poseł przyniósł na salę obrad Sejmu polskiego niemiecką flagę. Posłowie Korony zajmują się ukraińską, a żołnierze Wojska Polskiego, funkcjonariusze. I myślę, że jednak znakomita większość, poza tymi wyjątkami, które wymieniłem, podnosi dziś wysoko biało-czerwoną flagę, jak mówił marszałek Zgorzelski. Tak trzeba zrobić. Biało-czerwoną do góry, a nie niemiecką flagę wnosić tutaj nam na obrady polskiego Sejmu.
Zauważcie, że nasz ludowiec nie ma problemu z krytykowaniem zwykłych ludzi działających oddolnie przy granicy, ale ma problem z przyznaniem, że służby pod jego dowództwem nie działają tak, jak powinny. Zresztą podczas tej wypowiedzi nie odniósł się do dosłownie żadnego faktu. Jedyne, do czego potrafił się doczepić, to do estetyki wypowiedzi. Czy podoba mi się, że ktoś macha niemiecką flagą w Sejmie? Nie, ale wie pan co, panie Kosiniak? Wolę już tę niemiecką flagę w Sejmie od niemiecko-afrykańskich inżynierów w całym kraju. Z Koalicji Obywatelskiej i ogólnie z całego rządu co chwila docierają głosy o bojówkach i innej samowolce.
Pisowscy pseudoobrońcy granic, szanowni państwo, Przypomnijmy, dwa tysiące dwudziesty trzeci, ostatni rok waszych rządów. trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy wiz wydanych dla ludzi z krajów muzułmańskich i arabskich. Wtedy wam to nie przeszkadzało, wtedy nie było problemu. Robicie sobie selfie na na granicy polsko-niemieckiej. Waszym bohaterem jest Bąkiewicz, a naszymi bohaterami są funkcjonariusze, są strażnicy Straży Granicznej, ludzie, którego każdego dnia muszą prostować te wasze idiotyzmy. Każdego dnia stoją na straży, abyśmy my wszyscy mogli czuć się bezpieczni. Koniec z waszymi selfie. Wyglądacie tam idiotycznie. Waszym bohaterem jest Bąkiewicz, naszym polscy żołnierze, polscy policjanci i Polska Straż Graniczna. Murem za polskim mundurem.
Próbują użyć starej jak świat strategii propagandowej, czyli skojarzyć cały ruch społeczny z jedną osobą. Rząd stara się wrzucić wszystkich ludzi, obywateli, którzy biorą urlopy i organizują się, by stać na granicy, ponieważ widzą, że państwo ich zawiodło, do jednego worka. Bojówkarze, pisowcy i faszyści. Tu nie chodzi o to, kto jest z jakiej partii albo kto na kogo głosował. Wszyscy żyjemy w tym samym kraju i masowa imigracja oraz dziurawa granica uderzy w nas wszystkich. Czy naprawdę chcemy, by ulice Warszawy wyglądały tak samo jak ulice Neapolu albo Berlina? Czy chociaż raz nie możemy docenić tego, co mamy? Bo po raz pierwszy w historii to właśnie ulice polskich miast stają się najbezpieczniejszymi miejscami w Europie i powinniśmy to utrzymać, a nie popełniać te same błędy co Zachód. A żeby nie było za nudno i zbyt poważnie, pani Żukowska wtrąciła się z tematem M M A.
Do prawicy chciałam powiedzieć, żebyście przestali straszyć Polki i Polaków. Nie mogę słuchać dłużej pauperyzacji intelektualnej, która w rozmowie o migracji panuje na tej Izbie. Nie zgadzam się na militaryzację języka, na przejmowanie języka skrajnej prawicy. Ja doskonale rozumiem lęki wszystkich was, wszystkich ludzi, którzy oglądają różne obrazki, ale pamiętajcie, część z nich jest zmanipulowana, część z nich tworzą osoby, które tłuką się w klatkach po, po mordzie po prostu w ramach Federacji M M A i nic nie wiedzą na temat migracji. Problemy migracyjne istnieją, ale nie rozwiązuje się ich w ten sposób, że przejmuje się rolę państwa przez jakieś bojówki, które się wysyła na granicę. Prawo do stosowania środków przymusu bezpośredniego mają tylko służby państwa.
Może to już czas postawić w Sejmie oktagon? Zamiast tej lewackiej demokracji dominacja genetyczna. Wtedy nawet Giertych nie mógłby podważać wyników wyborów. Ale tak na serio. Mówi pani, że prawo do stosowania środków przymusu powinni mieć tylko służby państwa. I wiecie co? Nawet się z tym zgodzę. Problem polega na tym, że obecnie państwo polskie stosuje środki przymusu tylko w stosunku do babć stojących na granicy albo piszących niemiłe komentarze o owsiaku. A skoro służby nie potrafią bronić obywateli przed realnymi zagrożeniami, to kto ma to do cholery robić według pani? Nie pochwalam samosądów, ale winę za to, co się dzieje, ponosi rząd, a nie zaniepokojeni obywatele.
Jak widzicie, nastroje społeczne odbijają się na sejmowych posiedzeniach. Z naszej strony pilnują granicy, służby państwowe i ruch Bąkiewicza. A po stronie niemieckiej? Głównie policja. Chociaż po co, skoro do przewożenia imigrantów wystarczy furgonetka? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie. Jeśli wytrwaliście do końca, szacun. A jeśli jeszcze nie zostawiliście suba, to pamiętajcie. Lepiej kliknąć teraz, niż potem tłumaczyć się Niemcom. Byliście na kanale A to Ciekawe. Tymczasem ja się z wami żegnam. Widzimy się niedługo.